Powiem szczerze, powiem szczerze, że no, ciężki mecz dla Bronowianki, trudny, przeciwnik K T S. Staraliśmy się zrobić co możemy. Też przyjechaliśmy w takim składzie, jakim mogliśmy wystawić w tym dniu. A mieliśmy do dyspozycji tylko jedną zawodniczkę jako obcokrajowiec, czyli tą francuskę Pauline. A zagrała bardzo dobry mecz. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa z Fuyu. A ostatnio właśnie Pauline mówiła, że miała wiele pojedynków, gdzie przegrywała trzy do dwóch i teraz przełamała się i w związku z tym jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało się wygrać. Dwie Polki to są juniorki, które się ogrywają, a dziewczyny muszą jeszcze dużo trenować, żeby tutaj walczyć w, w Ekstraklasie Kobiet. Bardzo ładnie zagrała Milena Gaj, która trzy jeden przegrała z Zakrzewską Agatą. To był dobry pojedynek, no ale też troszeczkę zabrakło doświadczenia i takiej pewności w końcówce. Spełniliśmy nasze założenie przedsezonowe, gdzie chcieliśmy się utrzymać. A też chodziło o to, żeby polskie zawodniczki się ogrywały. Były, była możliwość, żeby szeroka nasza kadra zagrała w Ekstraklasie Kobiet, to znaczy Natalka Gajewska, Matylda Hadryś, Milena Gaj i Oliwka Osińska. Także jesteśmy zadowoleni, dziewczyny będą trenować, rozwijać się i liczymy na to, że w następnym sezonie będą walczyć w Ekstraklasie.
E, Myślę, że na pewno trudno się wchodzi w mecz, natomiast jestem zadowolona całościowo ze swojej gry, bo byłam dużo bardziej opanowana niż w pierwszym pojedynku w pierwszej połowie, kiedy grałam z tą samą przeciwniczką. E, Więc na pewno słowo opanowanie było tutaj kluczem do sukcesu.
To już kolejny mecz. Po twoim powrocie jakby z tych zagranicznych wojaży, nasza liga mocniejsza?
Na pewno w tym roku Ekstraklasa jest bardzo wymagająca, przeciwniczki są coraz mocniejsze, dużo, wiele zespołów wzmocniło się o zagraniczne przeciwniczki, więc tak zdecydowanie Ekstraklasa jest w tym roku wymagająca. Myślę, że to doświadczenie w ogóle zagraniczne, jakie miałam w Czechach, było taką wielką batalią rozegranych wielu spotkań, ale też nauczeniem się siebie, nauczeniem się swojego systemu gry, tego, czego chcę przy stole, złapaniem takiej pewności siebie, odwagi, ale też opanowania w takich kluczowych momentach i zaufaniu sobie i swoim umiejętnościom.
Kinga Stefańska, trenerka K T S Enea Siarkopolu Tarnobrzeg, ze spokojem przyjęła porażkę Fuyu. Co się stało z naszą Chinką z portugalskim paszportem? Troszkę zniechęcona było, tak jak patrzyłem na nią.
No, ona ma problem sprzętowy teraz, bo poszukuje deski, próbuje zmienić, bo, bo tamtą miała bardzo starą i, i troszeczkę odmówiła posłuszeństwa tamta deska. Więc to jest już któryś, któraś próba, któreś podejście. Na początku sezonu też miała jakąś deskę, nie potrafiła nią w ogóle nie potrafiła się przystosować i tutaj no, zastanawiałyśmy się, czy od razu robimy ognisko i kiełbaski i będziemy palić na sali, czy po meczu. Mówiła już w międzyczasie, że może od Hani weźmie rakietkę, bo po prostu bardzo źle się jej grało. No i to też bardzo wpływa na pewność zawodnika. No i chyba tak krótko to. Nie, nie że była gorsza, jakoś źle, źle przygotowana, natomiast no, walczyła ze swoim sprzętem z pewnością, a to miało wpływ na, na całą resztę.
Patrząc na ten mecz, można powiedzieć, że dwa punkty, biorąc pod uwagę porażkę Fuyu, bierzemy w ciemno, bo Han Ying no, po wygraniu Montreux to gwiazda znów wielce błyszcząca na tym europejskim firmamencie, jeśli chodzi o kobiecy tenis, tenis stołowy.
Mm, tak, ale Montreux to już historia, nikt się nie kładzie i mówi, o, ona wygrała to, tamto, siamto i to ja jej się poddam. Tym bardziej, że Chasselin, ona gra bardzo dobrze na obronę. Wiele defensorek pokonała, wie co ma robić, rozumie grę. No i tutaj też Hani było trudno znaleźć rytm na początku, zwłaszcza że pierwszy pojedynek był taki no, dość słaby. Więc no, musiała się tutaj mocno sprężyć, bo niektóre piłki były super, niektóre sama mówiła, że są słabsze i to tak. Ale rywalka naprawdę zacna, bo potrafi grać przeciwko defensywie.
No i ten punkcik Agaty Zakrzewskiej cieszy, bo od porażki w pierwszej partii potem się zbudowała.
Tak, zaczęła troszeczkę spokojniej grać. E, może nie była tak bardzo zmotywowana, tudzież przemotywowana, no ale uspokoiła, no, na pewno miała nad nią przewagę wielu rzeczy, tylko trzeba było sprowadzić więcej spokoju.
Kinga wraz z trenerem Zbigniewem Nęckiem, menedżerem, doprowadziłyście K T S do pierwszego miejsca po sezonie zasadniczym. Jako liderki zespół przystępuje do fazy play-off po trzydziesty trzeci tytuł Mistrzyń Polski.
Zabawa się zacznie dopiero w kwietniu, więc to czy z pierwszego, czy z czwartego, czy z drugiego, to teraz to już naprawdę nie ma znaczenia. Fajnie, mamy przewagę, to znaczy przewagę, no, mm, możemy sobie wybierać, e, gdzie gramy pierwszy mecz. Mamy mecze u siebie, gramy z teoretycznie najsłabszą drużyną z tej całej czwórki, czekamy, kto się później e, teoretycznie w finale e, pokaże, pojawi. No ale to, co było w pierwszej, drugiej rundzie, to już nie ma znaczenia. Rzeszów jest bardzo mocny, Wrocław też potrafi dobrze grać, więc no, no mówię, no zabawa zacznie się od początku.
A jak nastroje przed Berlinem?
Przynajmniej w połowie drużyny bardzo dobre. Jest jeszcze kilka rzeczy do dopięcia, ale też jest jeszcze dużo czasu, żeby zdecydować kto, jak, na jakiej pozycji i no po prostu trener ma w czym wybierać, w kim wybierać. Dziewczyny są nastawione, że można, da się, nie tak jak kiedyś, że z Berlinem nie da się, na pewno będzie trudno tam. Dalej jest taki sprzęt, który niespecjalnie pasuje naszym zawodniczkom, e, które opierają grę głównie na, na zmie- zmianie rotacji, zmianie tempa, zmianie tempa. No a tamte piłki są takie raczej na łubu dubu, hura do przodu, <laughs> więc y, może być ciężko, ale są, są doświadczone, trzeba grać wszystkim i potem ewentualnie odwracać wynik w Tarnobrzegu. Albo może nie, albo bronić wyniku.